Co to jest cyberhazard i na czym polega?
Cyberhazard to myślę, że będzie bardzo dobre pytanie dla naszego psychologa, który będzie rozmawiał to jako fachowiec policyjny i będzie mówił o uzależnieniu. Kiedy możemy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy jesteśmy uzależnieni i czy gramy dlatego, że sprawia nam to przyjemność i chcemy w ten sposób zrelaksować się, a kiedy po prostu musimy i tracimy tą kontrolę nad sobą, jest to silniejsze od zdrowego rozsądku.
A skąd pomysł organizacji tego typu debaty o e-hazardzie w środowisku studenckim?
Myśmy chcieli rozmawiać ze wszystkimi. Zaproponowaliśmy wspólną debatę Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej. Pomysł myślę, życie przyniosło. Zaczęliśmy obserwować coś w Elblągu, co zaczęło się rozwijać na bardzo dużą skalę. Z kilku punktów, w których były poustawiane maszyny hazardowe, pojawiło się w Elblągu kilkadziesiąt. I o dziwo te wszystkie punkty zarabiają na siebie, dobrze prosperują i działają nielegalnie.
A jakie efekty chcą Państwo osiągnąć, organizując tego typu wykłady?
Po pierwsze chcielibyśmy zdiagnozować, czy mamy problem. Kiedy myśmy zaczęli pierwsze rozmowy prowadzić z dyrektorami szkół średnich, gimnazjalnych w Elblągu, wszyscy powiedzieli nie, u nas nie ma takiego problemu. No ale obserwujemy wzrastającą ilość punktów i osoby, które tam grają. Jeżeli są punkty, te osoby zarabiają, więc Elblążanie znaleźli także sposób na poprawę, tak jak myślą, iluzoryczną swojego, swojego bytu, poprawę swoich finansów. I chcemy teraz odpowiedzieć, kto gra, dlaczego ludzie grają, czy dotyczy to różnych środowisk i jakich środowisk, czy dotyczy to także studentów.
A czy jest to początek współpracy z Państwową Wyższą Szkołą Zawodową?
Nie, to ja myślę, to już jest kolejny etap. My ze szkołą współpracujemy już od wielu, wielu lat. To są praktyki studenckie, to są debaty na różne tematy. Rozmawialiśmy tu o bezpiecznych przestrzeniach, rozmawialiśmy o cyberprzestępczości, rozmawialiśmy o dopalaczach. To jest stały nasz partner i myślę, to jest główny nasz partner i wiodący w Elblągu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.